Pierwszy raz jestem w takiej sytuacji, także trudno mi. Z panem Ryszardem podpiszemy w tej chwili stosowny dokument, który będziemy realizować przez dwa lata. Kwota dwadzieścia cztery miliony. To jest netto, troszkę z, tam z hakiem i w sumie dwadzieścia dziewięć milionów.
osiemset.
Realizacja całego przedsięwzięcia będzie trwała około dwóch lat.
Temat nie jest łatwy, ale jest w zasięgu naszych możliwości techniczno-sprzętowych. Firma podobne rzeczy już robiła. Mam nadzieję, że za dwa lata, czyli na wiosnę dwa tysiące trzynastego roku, spotkamy się i odbierzemy rzecz, która będzie służyła po prostu mieszkańcom nie tylko Raciborza, ale całego jakiegoś tam tutaj powiatu raciborskiego. A myślę, że zahaczy to również o fragment powiatu opolskiego, powiatu czy starostwa opolskiego. I myślę, że zrobimy rzecz, która będzie po prostu dobra. Czego panu prezydentowi, a przede wszystkim sobie życzę, że, żebyśmy właśnie za te dwa lata się spotkali i żeby to służyło, że tak powiem, szerokiemu ogółu społeczeństwa. Nie ma nic lepszego jak coś, co jest użyteczne i jest dobre. Jakieś takie... Mam takie wewnętrzne przeczucie, że nam się to uda i to będzie dobre.
To jest duże przedsięwzięcie, jedno z większych, jakie miasto realizuje na przestrzeni ostatnich, myślę, dwudziestu lat, czyli tego nowego samorządu. I jak Państwo zauważyli, w podobnej formule jak największe przedsięwzięcie, jakie miasto realizowało, czyli gospodarka wodno-ściekowa. Tutaj też ta inwestycja realizowana jest poprzez jednostkę zewnętrzną. W poprzednim przypadku, w przypadku gospodarki wodno-ściekowej była to spółka Zakład Wodociągów i Kanalizacji, a tutaj Zakład Budżetowy Ośrodek Sportu i Rekreacji w Raciborzu. Ta formuła pozwala miastu efektywniej ze względów finansowych tego typu przedsięwzięcia prowadzić. Rzadko korzystamy z takiej formuły, po raz drugi o niej sobie przypominam, ale są to formuły skuteczne, które pozwolą to zadanie doprowadzić na pewno do, do końca.
Miasto w tej sytuacji jest oczywiście gwarantem finansowym i organizacyjnym tego przedsięwzięcia. Finansowym w takim znaczeniu, że całą inwestycję finansuje budżet miasta. Oczywiście o ile uda się pozyskać środki zewnętrzne, będą tutaj w tym bardzo, bardzo pomocne. A z drugiej strony miasto jest gwarantem organizacji całego procesu inwestycyjnego. Ja już powołałem zarządzeniem zespół, który będzie zajmował się inwestycją. Na czele tego zespołu stoi wiceprezydent Krzyżek. W tym zespole również znajdują się pracownicy zajmujący się inwestycjami w Urzędzie Miasta. Oczywiście trzon zespołu to również przede wszystkim pan dyrektor i pracownicy Zakładu Budżetowego, Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jak już pan dyrektor wcześniej wspomniał, czas na realizację tego zadania to dwadzieścia cztery miesiące od momentu podpisania. Jestem przekonany, że firma Borbud, sprawdzony partner, który realizował dla miasta wiele przedsięwzięć, dużych przedsięwzięć, przypomnę tylko gospodarka wodna-ściekowa czy hala arena dzisiaj Rafako, to partner wiarygodny, wypłacalny, o, duży stosunkowo, dosprzętowiony, posiadający również w, tej, w tym zakresie odpowiednie doświadczenie. Zresztą to było elementem zamówienia. Tutaj partner, który został wyłoniony w przetargu otwartym spośród dziewięciu firm, musiał się takim doświadczeniem i możliwościami wykazać. Także ja jestem przekonany, że za dwadzieścia cztery miesiące będziemy mieli możliwość kąpania się w raciborskim aquaparku. I że tak podobnie jak powiedział pan Bortel, że ten aquapark będzie służył nie tylko mieszkańcom Raciborza, ale będzie dobrze odbierany również poprzez naszych sąsiadów, czy to mieszkańców powiatu raciborskiego, łubczyckiego, kędzierzyńsko-kozielskiego, ale też myślę i rybnickiego, wodzisławskiego, czyli tą stronę tutaj Górnego, Górnego Śląska.